Będzie ci mówić, ty mięczaku, ty malutka istoto. Wejście w bogactwo wymaga konsekwencji chęci bycia bogatą. A co robił Napoleon? Przecież Józefina była piękność, bezczelna. Na ślubie sobie przekreśliła swój wiek i wpisała inny. No zaraz mnie tutaj zlinczują calineczkę. Tu wszędzie są taśmy porozkładane, że już za 50 minut mnie tutaj ma nie być, bo jest jakiś bieg i nie wolno mi tędy chodzić. Dzisiaj poruszymy taką sprzeczność, że z jednej strony bardzo dużo jest ciebie we wszystkim, w sensie masz silną potrzebę komentowania wszystkiego jako ja. Nie dajesz sobie czasu na refleksję, chociaż taki moment, z jakiego ja miejsca, z jakiego to ja przekonania to mówię. Czy to jest moje, czy to matka, czy po prostu powodem jest zazdrość. Jakie emocje tutaj stoją, że ty fajnie, kiedy jest to wdzięczność, fajnie, kiedy chcesz się podzielić czymś pozytywnym, ale najczęściej ja mówię do tych osób, które chcą zagarnąć przestrzeń swoją osobą. Taka osoba jest w stanie zepsuć czyjś wykład. Wielokrotnie coś takiego widziałam. Ludzie też poczuli w tym momencie dyskomfort, kiedy zakończyła się jakaś całość i właściwie tylko słowa wdzięczności i aplauz się powinien pojawić, ale istnieje silna potrzeba. No więc mamy taką sytuację, że z jednej strony ty chcesz być wszędzie. Twoja historia, twoja historia. I jak to jest dziwne, jakiej to jest sprzeczności z tym, że jednocześnie chcesz chodzić do pracy takiej, żeby mieć szefa, żeby ci odmówił, co robić, że cały czas szukasz odpowiedzi na zewnątrz siebie do swoich spraw, które cię w ogóle nie inspirują do tego, żeby tej odpowiedzi poszukać tam, gdzie ona naprawdę jest, czyli w tobie. Czyli jesteś taką rozkapryszoną, nieświadomą, jakby taką marionetką nakręconą na ja, a jednocześnie samo niewystarczalną. To jest taki pajac brzuchomówcy, zarozumiały musi być, żeby bawić publiczność, czyli musi cały czas robić złośliwości, ale i tak do ożywienia swojego potrzebuje brzuchomówcy. Najważniejsze, co zrobić, aby obudzić w sobie kreatora. Kurde flak, jestem w pięknym lesie, a tu jeżdżą, wszędzie są te taśmy porozkładane. To nie o to chodzi, że to ego to jest... Mamy to ego i trudno z tym się nie zgodzić. Jednak jeżeli w ogóle nie polegasz na sobie, tylko opowiadasz, to metaforujesz cały czas, Jesteś alegorii o sobie. I to nie sobie opowiadasz, bo opowiadanie sobie o sobie może być uczące i móc sobie dać odpowiedź, poszukać w sobie. To tak. To jest taki świadomy kontakt ze sobą. Zadanie sobie tego pytania, po czym wejście w milczenie, w bieg, w jakikolwiek stan flow. I dostaniesz często odpowiedź, ale im bardziej będziesz wyczekująca na tę odpowiedź, tym najmniejsza szansa jej dostać. Po prostu trzeba puścić, szczerze to puścić. Krótka drzemka, bieg niesłychanie uwalnia. Jest też kwestia, czy ty rozmawiasz ze swoimi jelitami. Co twoje jelita o tobie myślą? To takie pytanie. Co mogą myśleć o tobie jelita, jak tam masz dużo mięsa i długo się trawi to mięso? Co one myślą? Bo wiesz o tym, że jelita mają wielki wpływ na stan twojej psychiki, że są połączone z mózgiem, więc można powiedzieć, że jest jakiś rys mentalny twoich jelit. Jak dajesz ciału te 4 szklanki,
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
to jest taki ukłon do jelit, ukłon do twojej wątroby. Co one ci będą miały do zakomunikowania? Czy zakomunikują ci dozę spokoju, świetne wypróżnienie? Zwróć uwagę, jak się poprawia perystaltyka jelit po tych 4 szklankach. Wręcz trzeba to kontrolować. Na początku sobie uczyć się tego, nie wychodzić od razu na bal maturalny po 4 szklankach tego dnia rano. Trzeba po prostu zobaczyć, jak będziesz reagować, bo jeżeli nie jesteś przyzwyczajona do błonnika, do takiego pokarmu, to to jest taki bezszokowy detoks. Ale jak zależy, jak byłaś zatruta, ile lat byłaś odwodniona, nie namawiam cię do wypicia od razu wszystkich 4 szklanek w całości, w pełnym wymiarze, w momencie, kiedy byłaś latami odwodniona. A takich ludzi latami odwodnionych jest... I jak w takiej sytuacji można w ogóle nie wpaść w apatię? Jak w takiej sytuacji jak jelita, czyli to jest to wszystko poniżej splotu słonecznego, poniżej tej żółtej strefy, jeszcze poniżej czakry życia, czyli to są już te bardzo czerwone strefy, czyli twoje wypróżnianie. W jaki sposób ty zaczerpiesz energię ze strumienia Ziemia, kosmos, jeżeli w ogóle nie stosujesz się do chociażby tych takich moich prostych porad, żeby proprioceptywnie rano spojrzeć na świat. Jak ja teraz tutaj biegnę, to na czym polega ta proprioceptywność? Że mój błędnik, że moje oczy z boku łapią przesuwający się krajobraz, że jestem w swojej naturalnej sytuacji ruchu, biegnę. Ja się będę upierać, że człowiek biegał. Człowiek od początku biegał, nie chodził step by step. Możesz powiedzieć, a co cię to obchodzi, co robił Neandertalczyk? A ja ci powiem, a co cię obchodzi twojego?
Ono powstało bardzo, bardzo dawno temu. W odpowiedzi na koszmarne zbiór myśli egregorów i ono cię zaczęło chronić. Ono uważało, że po prostu jeżeli nie ono, no to ty zginiesz. Wyrzuci cię grupa, będziesz występować, będziesz robić live'y i się skompromitujesz i nie złowisz sama mamuta. Płaszczyk Max Mara kupiona w second handzie, lniana, bo chcę taki sobie uszyć. Torebka śmieszna. Czyli z jednej strony, skoro tak lubisz być w egocentryzmie swoim, to też ma plusy. Twórca musi przez pewien czas, przynajmniej ten pierwszy etap, uwierzyć w sobie, mieć przekonanie, że ma rację, bo inaczej w życiu nie ruszysz z tego skrzyżowania. To dlatego się kogoś popycha z tyłu, żeby wyskoczył pierwszy raz z samolotu. Podobno drugi raz jest najgorszy. No więc ciebie nikt nie popchnie ze skrzyżowania. Mało tego, ciebie tam będą zatrzymywać. Rodzina, przyjaciele są już zaniepokojeni, że nie daj Boże, ty zrobisz coś innego. Czy z jednej strony w ciebie nie wierzą i pukają się w czoło, a z drugiej strony pojawia się taki strach, że może rzeczywiście i coś może z tego wyjść. I wtedy to jest bardzo nieprzyjemne. Będzie to nieprzyjemne dla nas. Czyli nie dostaniesz tego kopa nigdy. Ty musisz wykonać ten pierwszy krok, więc to ego ci wtedy pomoże. Bo ego z jednej strony cię chroni i cię wkręca w niskie poczucie wartości, a z drugiej strony cię będzie kusić, to jest diabeł. Będzie ci mówić, ty mięczaku, ty malutka istoto, znowu zrejterowałaś, znowu nie zrobiłaś, przecież ego jest zmienne jak diabeł. Ego to jest diabeł na twoim ramieniu, który jest bardzo pomocny również. Wielokrotnie diabeł podpuści, a potem żałuje, bo wszystko idzie nie tak, jak diabeł chce. Diabeł oczywiście jako joke, żeby to ci wyobrazić, bo zła nie ma. Z ego się komunikujesz głównie na czas separacji od źródła, na czas tego, kiedy jesteś oddzielona. Jak tylko się łączysz z tym źródłem, no nawet taką sekundą, no to jesteś w stanie patrzeć na to ego lub w ogóle on zniknie, ale to będziesz Buddą. Ale jesteś w stanie patrzeć na to ego z boku, go widzieć, nic więcej. I wtedy podjąć świadomą decyzję. Wszystko zależy od twojej decyzji. Decyzja o tym, że będziesz manifestować, decyzja o tym, że rozpędzisz te swoje pragnienia. Trzeba podjąć taką decyzję, ale jeżeli czujesz, że nie dasz rady teraz, to zauważ tylko swoje pragnienie, będzie po drugiej stronie oporu. Zrozum, że ta rakieta pragnienia została już wystrzelona i możesz o tym zapomnieć, bo jest wiele dróg do osiągnięcia spełnienia, do dojścia do swojego celu.
Jedne są wolniejsze, inne są szybsze. Są na każdą sytuację, ponieważ ty to stwarzasz. Są również dla tak zwanych nieudaczników. Tak, to jest ten moment, kiedy po prostu wystarczy raz, bo prawda jest też, jest inna droga, że każde takie częste myślenie o takim głównym swoim pragnieniu nadaje mu pędu. I byłoby wszystko okej, gdybyś o tym pragnieniu myślała jak o pragnieniu, a nie jak o potrzebie. Jak się myśli o pragnieniu? O pragnieniu się myśli w ten sposób, że jak to cudownie, że to jest, jak się cieszę, że mam taki sukces, jak świetny jest ten samochód, którym jeżdżę. Tak się myśli o spełnionym pragnieniu. Zawsze, żeby to było pragnienie, to trzeba myśleć z przyszłości, że już to masz. I się tym cieszyć, okazywać wdzięczność. A jeżeli ty myślisz, że myślisz o pragnieniu, mówiąc, jakbym chciała to mieć, kiedy to wreszcie, albo coś takiego, no to myślisz o tym, że nie masz i nadajesz rozpędu sytuacji odwrotnej. Znowu twoje wizualizacje, twoje manifestacje pędzą do kontrastu, tam gdzie jest ten stan braku. Nigdy nie mówisz, jakbym chciała mieć coś, jak to już masz. Możesz być z tego powodu radosna, wdzięczna, czuć się bogata, czuć się zdrowa, ale nie możesz z tej pozycji już posiadania, bycia w tym, nie możesz z tej pozycji chcieć tamtego, bo to jest od razu nadanie pędu sytuacji, że nie masz. Jest też taka przestroga, nie bądź przesadna, nie bądź orgazmiczna w tym. Po prostu tu zawsze chodzi o równowagę. Dlaczego wszystko dąży do równowagi, do homeostazy? Nikt tego nie wie. Na logiczny sposób wydaje się, że ta Kate Walker, że ta serwerownia, że to jest jakieś ekstatyczne i tak dalej. Nie, to jest radośnie, miłosne, spokojne. To jest zrównoważone, to jest szczęśliwe, bezwarunkowo. Miłość bezwarunkowa. Dlaczego jak masz lęk wysokości, to chcesz go pokonać w ten sposób, że chcesz natychmiast zeskoczyć na ziemię? Jest taka przemożna siła, która chce cię tam zrzucić na ziemię. Czasami pomaga i wielu osobom w górach, gdziekolwiek, pomaga położenie się na drodze, poczucie podparcia całym ciałem, nie patrzenie w dół. I to samo tutaj. Dlatego jeszcze raz ci mówię, czy ty jesteś głupkiem klasowym, czy ty w ogóle do ciebie to nie dociera, że jak ty wszędzie zostawiasz swoją kupkę, obojętnie, taką kupkę śmierdzącą, wszędzie. A ja to, a ja tutaj, a ja mam taką sytuację. Nie, nie, Pepsi, to ty kompletnie nie znasz mojej sytuacji. To jest coś, potrzebuję Rozkminy, znamy się od wczoraj, nie wiesz, w ogóle nie przeczytałaś, nie włożyłaś, nie zrobiłaś researcha, nic. A jest jakaś laska, a popierdolę o nie. A jeszcze do wszystkich to zrobię. Wyślij do wszystkich. To zawsze było tak, jak brałam udział w zatrudnieniu, że od razu było widać, czy ktoś napisał do ciebie podanie o przyjęcie do pracy. Po CV można było rozpoznać na kilometr osobę. A jeszcze list motywacyjny był od razu wiadomo, że wyślij do wszystkich. Było jej wszystko jedno. Ja sobie myślę, kto taką laskę przyjmie? Bo jeżeli ktoś cię przyjmie w takiej sytuacji, to znaczy, że ta firma jest byle jaka, że szef jest debilem, że to jest wszystko byle jakie. Takie samo jak twój CV, jak to, co sprzedałaś. Przecież list motywacyjny to jest forma sprzedaży siebie, przedstawienie najlepszych zalet. Jakie korzyści z zatrudnienia ciebie będzie miał szef? Jakie korzyści będzie miał wszechświat z ciebie?
Link do fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa i odnajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa, prawo założenia działa, prawo przyciągania działa.
Więc jakie korzyści będzie miał wszechświat z ciebie? Nie tylko ty z wszechświata. No i teraz mi wypomniesz niekonsekwencje. Przecież miałam wejść w energię żeńską, miałam zacząć brać. To nie to chodzi. Energia żeńska to nie jest głupota. Wiedzieć, czego ty chcesz od szefa. Jeżeli ty będziesz wiedziała, to skorzystasz z empatycznej zdolności energii żeńskiej, czyli będziesz wiedziała, czego byś ty poszukiwała w pracowniku. Zawsze odwracaj stronę. Ja przecież nie mówię do jakichś głupków, do osób niewykształconych, w sensie takich intelektualnie niewykształconych, bo tam szkoła to jest w ogóle nieporozumienie, ale załóżmy. Więc przecież to potrafisz zrobić tę inwersję, odwrócić to, co ja bym czuła i tak dalej. I sobie myślisz, a jak ja bym tak poświęciła godzinę, przyszłaby ta Pepsi i zostawiłaby taką kupę. Jeżeli wiem lepiej, to ja potrafię zgromadzić u siebie. Co innego jest skrytykować dany kanał nawet u siebie, tworząc jakiś ciekawy content. A co innego jest zostawić kupę u kogoś w domu. Widzisz ten niuans? Dostrzegasz tę małą różnicę. Tobie się żadna manifestacja nie uda, jeżeli będzie tam twój pryzmat taki straszny obecny. Jeżeli nie będziesz mogła puścić, jeżeli będziesz manifestować miłość, a będziesz jednocześnie śledczym, osobą, która sprawdza komuś komórki, która zagląda, to po prostu jest w sprzeczności. Robisz takie rzeczy, które też ostatecznie i u ciebie wywołają wstręt. Więc po co robić rzeczy, które wywołają u ciebie wstręt? Oczywiście czasami się coś zrobi w tak zwanym afekcie, no ale wtedy trzeba to, za każdym razem trzeba wybaczyć, bo jeżeli coś się nie zadziało, to znaczy, że nie mogło się zadziać. I odwrotnie, jeżeli się coś zadziało, to z takim wyborem, z taką przyczyną musiało się zadziać. I teraz wszystko jest okej, Kiedy ty jesteś po stronie przyczyny świadoma. Jesteś świadoma, że ty jak ruszysz ten klocek, to te wszystkie klocki domina się przewrócą. Ale ty jesteś wyczekującym którymś tam w kolejce klocuszkiem domina i czekasz, aż się przewróci ten bezpośrednio przy tobie. To jest najgorsza z możliwych opcji. To jest bycie w reakcji. W takiej energii to jest właśnie wyczekiwanie i rozczarowanie. Po to się to wszystko uczysz. Po to widzisz to ego, żeby dokonywać codziennie wyborów. Ten wybór świadomy. To zjem, to nie zjem. A tutaj już będzie capszczyk potem. Widzę, że tu będą żerli. Naprawdę. Gdzie tu jest już? Na poważnie. Uciekam stąd. Zaraz mnie tu przepędzą.
No dobrze, chcesz przyspieszać te marzenia, żeby się realizowały, ale czy ty tego naprawdę pragniesz? Czego ty pragniesz? Czy ty jesteś w stanie, co ty jesteś w stanie położyć na drugiej szali? Bo to nie są żadne cuda. To jest po prostu wypadkowa. Wypadkowa, im bardziej czegoś pragniesz, tym bardziej to jest twoje. Im bardziej czegoś pragniesz, tym większe temu nadajesz rozpęd. Jeżeli ty chcesz pragnąć na chłodno, ja nie mówię, że w takiej szaleństwie, w rozpaczy, nie, nie, ale co ty zrobisz? Ten Indianin nie był w stanie wejść na dietę, czyli pragnął zdrowia, ale nie aż tak. Nie aż tak, żeby przestać jeść pewnych rzeczy. Co ty jesteś w stanie zrobić? Czy jesteś w stanie być konsekwentna? Czy wysyłasz jasne komunikaty? Co ty naprawdę, czego ty chcesz? Czy ty chcesz bogactwa, bo wejście w bogactwo wymaga konsekwencji chęci bycia bogatą. To nie jest tylko wizualizacja, to nie jest tylko zabawa. Konsekwencją chęci bycia zdrową, bardzo dużo. Ludzie mówią, że tak bardzo chcą, a ja widzę coś wręcz przeciwnego. Nie są w stanie wiele, tu nie chodzi, żeby jakoś poświęcać, ale nie są w stanie wiele dać, żeby wejść w to zdrowie. Najważniejsza jest rzecz, co cię powstrzymuje, czemu siedzisz na tym skrzyżowaniu. I jest jeden powód, strach, strach. I całe twoje życie tak naprawdę, moje, każdego z nas, twoje, czyli moje wywalone na zewnątrz, to jest pozbywanie się strachu. To strach cię paraliżuje. Strach przed tym wszystkim. Strach powoduje, że się wstydzisz. Strach powoduje, że nie robisz pewnych rzeczy. Boisz się tak bardzo niektórych rzeczy, że nawet jak się powie, czego się boisz, to już się tego strasznie boisz. Boisz się śmierci. A pomyśl, że to jest w ogóle, to jest abstrakcyjne. To jest tylko ego twoje boi się tej śmierci. To jest twoje fałszywe ja się tego boi. Ty jako istota Jako wielowymiarowa istota, turystka w czasie, przestrzeni, nie może się tego bać. Ty się starasz określić siebie, kim ty jesteś, po to, żeby jakoś te pragnienia sprecyzować. Ja widzę ludzi, którzy nie są w stanie zrobić tego, co mówią, że zrobią, że wcale im nie zależy tak bardzo na zdrowiu. Zależy im na spotkaniu kogoś, komu się oddadzą w ich ręce. Zależy im na spotkaniu kogoś, kto im zawaliduje wszystko, kto im potwierdzi, zakonfirmuje, zabierzmuje. To nie o to chodzi, żeby cały czas rozmyślać, co ty stracisz, a co ty zyskasz przez to. Ale to jest oczywiste, dlaczego ty nie uprawiasz sportu codziennie. To jest oczywiste, dlaczego ty jesz rzeczy, które ci szkodzą. To jest oczywiste, bo za mało pragniesz być po drugiej stronie oporu. Za bardzo wygodnie jest być w dole. Za bardzo wygodnie jest drobić nóżkami i przebierać tymi nóżeczkami w tym i udawać, że coś gdzieś się spindrasz. To jest udawanie. Naprawdę możesz wszystko. Naprawdę. Tylko dlaczego ta manifestacja, ten Goddard tak się cieszy taką straszną popularnością i wszyscy w to wchodzą? Bo ty myślisz, że nie będziesz musiała sobie pomóc. Zawsze, za każdym razem to wszystko zależy od ciebie. To jest twoja decyzja. To ty musisz tego naprawdę pragnąć. To to nada rozpęd twojej realizacji. Jak pragniesz, to o tym marzysz. To jest tak, jak ty pragniesz, żeby on wrócił, na przykład SP, albo pragniesz pieniędzy, ale nie robisz niczego, żebyś się stała jego obsesją. Nie robisz niczego aż tak, nie pragniesz tego, żebyś się stała magnesem dla pieniędzy, żeby te pieniądze biegły do ciebie, do radości, do luzu. Pieniądze nigdy nie biegną do ścisku. Pieniądze spierdalają od ścisku. Pieniądze kochają konsekwencje. To jest energia. Konsekwencja daje ci poczucie, wiara w siebie jest najważniejsza. Wiara w ten sukces. A bardzo trudno uwierzyć w cokolwiek, jak siedzisz w tym dole, jak siedzisz na tym skrzyżowaniu, ponieważ wiesz, doskonale wiesz, że masz w sobie masę strachu. Wiara pozwala zamienić strach w ten impuls. Nie czekaj na żadne skutki, żeby reagować. To ty twórz przyczyny, a potem już nie kontroluj skutków, bo to będzie oczywiście, że skutki są takie. Skoro przyczyna jest taka, że jesteś bogata, no to oczywiście, że pieniądze do ciebie będą walić drzwiami, oknami. Jeżeli ty Uważasz, wierzysz w to, że jesteś naprawdę zajebistą laską, to ja jak w młodości, jak ktoś, jakiś facet nie leciał na mnie, a mnie się podobał, to ja mówiłam, jego strata, nie wie co czyni, błądzi. I śmiałyśmy się, a inne laski chodziły nieszczęśliwe, nie wierzyły w siebie. To po prostu jest tak oczywiste. Jak bardzo potrafisz być konsekwentna. Chcesz bogactwa? Jesteś w stanie podjąć decyzję, że na początku będzie mniej zarabiania, że na początku może być tylko na przeżycie. Jesteś w stanie to wziąć na siebie, ponieważ każde wejście na inny poziom tego zarabiania powoduje, że trzeba otworzyć skarbiec. A jak on jest pusty, a jest minus, nie będziesz się bała wziąć na przykład, posłużyć się bankiem jako dźwignią, ale bank ci załóżmy nie, i całe szczęście, bo ci nie pożyczy na porządku. Masz już jakiś biznesplan, wiesz co robisz, wiesz czym się interesujesz, wiesz w jakiej tematyce. Przecież nie założysz super działającej kliniki z operacjami plastycznymi, co możesz się domyślać, że to może nieźle iść, nie mając takich ani zdolności, ani umiejętności, bo wystarczą umiejętności menadżerskie, żeby zatrudnić dobrych chirurgów. I oni będą samo niestety zatrudniający się, a ty będziesz po prostu sobie tylko to robić. Chce ci się, powiedz, co ci się chce. Siądź sobie, zrób sobie pysznej herbatki i sobie tak powiedz, co ja jestem w stanie dać, manifestuję piękne ciało, co ja jestem w stanie dać, żeby to ciało podtrzymać. Bo może się zdarzyć, że nagle się budzisz, no, pańskie jaja. Czy ty naprawdę chcesz być zdrowa? Czy naprawdę, naprawdę chcesz być sprawna fizycznie? Naprawdę jesteś w stanie dużo zrobić obróbką skrawaniem, czyli idziesz i kosmetyczka ci tutaj wklepuje, ty robisz. Ale co ty robisz od wewnątrz dla siebie? Jakie nutrienty wprowadzasz do ciała niesmaczne? Ja nie mogę tego wypić, tych 4 szklanek Pepsi. To one są... Nie mogę. To jest ohydne. Ja chcę chałki jeść. Chałkę lubię jeść.
Czyli co robić w takiej sytuacji? Uwierzyć w siebie, uwierzyć w swoją moc, że zawsze wszystkie pytania pojawiają się z ego, że źródło nigdy nie pyta, że wszystkie odpowiedzi są w tobie, więc źródło nie pyta, bo to jest oczywiste, to jest pytanie sobie, czy ja naprawdę to wybieram. I moja rada jest taka, że nawet jak patrzysz na człowieka, który jest tam, gdzie ty byś chciała być, on jest już w tym sukcesie, to ty musisz zastanowić się, czy ten człowiek w jakikolwiek sposób pasuje do twojej sytuacji. Ty uczysz się Świadomości w ten sposób, że chcesz przebywać w pomieszczeniu, gdzie jest jaśniej. Tam po prostu jest widniej. I tym jest świadomość. Świadomość to jest twoje światło, które oświetli twoją drogę. Czy ja naprawdę to wybieram? Że jeżeli ja jestem dostarczycielem tego wszystkiego, ty jesteś prowajderką, to ty nie musisz być people pleaserką. Ty nie musisz się podlizywać wszystkim ludziom. Ty nie musisz się podlizywać sobie. Ty po prostu mówisz, wybieram stanowczo, wybieram to i to. Wyszłam, udało mi się wyskoczyć wyżej, zobaczyć z szerszej perspektywy. Wybieram to i to. Jest to już tylko zastanowienie się chwilę, jeżeli to wybiorę, to co może się zdarzyć? Na podstawie przecież też doświadczasz. Doświadczenie jest piękne. To nie jest to, że ja ci mówię, nie cofaj się nigdy, to byś popełniała ciągle te same błędy. Ewolucja nie polega na tym, że się ciągle popełnia te same błędy, tylko że się skutki popełnionych błędów przyjmuje na klatę i się je eliminuje. Eliminuje się te błędy. A ty chcesz eliminować tylko te skutki, bo ciągle nie rozkminiłaś, co się tam wydarzyło. Słowa, trzeba uważać na te słowa jednak, no. Nie nazywać tego błędem, tylko wskazówką, stopniem do wzrastania. Każdy facet, jaki się zjawił w twoim życiu, to jest twoja nauka. Miłość przedszkolna to jest twoja nauka. Zauważyłaś wtedy, że jak za bardzo za nim latasz, on będzie uciekał, że oni są inni. Co to jest oksytocyna, se przeczytaj. Co to jest testosteron. Sobie to wszystko uświadom, że to jest twoja robota, Bridget. A co robi Kate Walker, jak staje przed wyzwaniem? Zanim zacznie pytać, męczyć wszystkich wokół, żeby jej pomogli, albo no sama se poszuka solution. Najbardziej zabawne jest, kiedy ty sobie to rozkminiasz. To jest tak, jak ja na przykład staję przed pustą ścianą i ja ją rozwiązuję jak obraz. Ja ją rozwiązuję. Holendrzy są mistrzami rozwiązywania ścian. I widzisz rozwiązanie. Rozwiązujemy płaszczyznę, tak jak rozwiązujemy płaszczyznę elewacji. Rozwiązujemy dzisiaj również, ponieważ jest masa dronów. Ile ja kasy zarobiłam, malując przy pomocy 15 minut mi to zajmowało, dachy Krakowa. Dużo dymów, te wszystkie dachy Krakowa. Te takie zgniłe zielenie. Podobno miedź nie patynuje się już tutaj w Krakowie na zieleń, ze względu na takie, a nie inną ilość zawartość siarki w powietrzu i tak dalej. Dachy Krakowa, dachy, czyli piąta elewacja. Ty zapominasz o piątej elewacji, a piąta elewacja to jest coś, co właściwie powinnaś ty cały czas oglądać. Piątą elewację, czyli jak jesteś wyżej, patrzysz z szerszej perspektywy, widzisz siebie z góry, widzisz tą graczkę, widzisz tą Kate Walker, która goni za facetem, która mu sprawdza. Jakbyś na to spojrzała w ten sposób, na jakąś laskę, która grzebie komuś po kieszeniach, to byś sobie pomyślała, no pierdolnięta, prosi się, prosi się, żeby jej wkutać. To się nie kończy dobrze.
Bo to jest energia męska, to jest koniecznie już chcesz wiedzieć. Mówmy o tym, co jest przede wszystkim, co się odbywa na naszych oczach w twojej sypialni, co się odbywa w twojej kuchni. Jak uważamy, że oni chcą tylko, żebyśmy uciekały i uważamy, że my jesteśmy inne, my też nie chcemy tych takich nadmiernie dobrych, cudownych mężczyzn. Jak facet jest niski, to musi być bogaty. Nie ma innej opcji. I to jest cudowne, bo on się budzi, patrzy do lustra i jak jedziesz do Monte Carlo i gdziekolwiek w Saint-Tropez, widzisz zajebistą laskę. Po prostu no modelka i ona jest piękna i ma na ręce albo tam w wózeczku za miliardy jakiegoś dzidziusia, a obok idzie konus, a wysiedli samochodu za 5 milionów, czyli za milion euro. On musi. Jak jesteś niskim facetem, musisz to zrobić. Masz być bogaty. Na tym się skup. A nie chodzi i mówi, jakie one są beznadziejne te laski. Patrzy na laskę, na którą wszyscy gapią się i mówi, jaka to jest dziwka. Ona nie chce mnie takiego. A co robił Napoleon? Dlaczego? Przecież Józefina była piękność. Bezczelna. Na ślubie sobie przekreśliła swój wiek i wpisała inny. Tak jak ja. Nie zgadzam się na to. Skreślam, wpisuję taki, jak ja uważam za stosowny. Jak jesteś brzydką kobietą, to kasa i dasz radę zrobić z siebie bóstwo dzisiaj. Miłość Boga jest niewybiórcza. <laughs> No zaraz mi tutaj zlinczują calineczkę. Ja czuję, że ktoś przyjdzie z takim pudełkiem na buty i zbierze wszystkie calineczki świata i tam powrzuca. Ale ktoś powiedział Pippi Langstrumpf, a Pippi Langstrumpf to jest jeszcze taki rodzaj fajny. Ona mówiła tak, w pewnym momencie musisz coś opuścić, żebyś znowu mogła przyjść na czysto. To my, Janiko, wypierdalać, żebyście mogli jeszcze raz tutaj przyjść i będziemy razem. Tu się będzie piekło naleśniczeko, tu się będzie jadło naleśniczadło.
Love you.
Cc, cc, węgiel, węgiel. Zostaw ślad.